No, co jakiś czas pojawia się osoba, która pełni rolę swoistego animatora publiczności, zagrzewając do powitania tych, którzy pojawili się na płycie lotniska w Kolonii, ale na razie Sławosza Uznańskiego-Wiśniewskiego nie widzimy w tych drzwiach, ale ewidentnie zdarzy się to lada moment.
Misja Ignis to chyba najtrudniejsze wyzwanie w moim życiu, którego musiałem stawić czoła. Najtrudniejsze, ale również najważniejsze i najbardziej wartościowe doświadczenie, które, które miałem, doświadczenie mojego życia. Em, wracam z Międzynarodowej Stacji Kosmicznej, wracam z pierwszej polskiej misji na I S S. Wracam również z, z głową pełną pomysłów, ogromu doświadczeń, niesamowitych możliwości współpracy międzynarodowej z największymi tak naprawdę agencjami na świecie, jak NASA, jak E S A, JAXA, kanadyjska agencja, z nowymi partnerami na, na rynku, którzy wchodzą, em, jak, jak Indie, z którymi byliśmy na stacji kosmicznej, jak również z ogromnym sektorem prywatnym, który, który tworzy naszą przyszłość, naszą, naszą technologię, który tak naprawdę będzie wschodzić tam, gdzie będą się rozwijać duże, duże gospodarki. Także, e, dla mnie, mam nadzieję, że my również będziemy jedną z tych wschodzących gwiazd. To jest, e, to, to jest niesamowity moment w historii, niesamowity moment dla nas również, żeby wykorzystać tą szansę, żeby zbudować naszą przyszłość. I tak jak mówiłem od początku tej misji, tak powtórzę dzisiaj, to jest dopiero początek. Jestem przekonany, że mamy niesamowity ogrom pracy do, do wykonania po to, żeby skorzystać z tego, jednocześnie zbudować naszą ekspertyzę, zbudować naszą pozycję, która dzisiaj na rynku jest widoczna, ale mam nadzieję, że uda nam się ją skonsolidować. Może przejdę na moment po angielsku, chciałbym powiedzieć kilka słów. Of commercial spaceflight, the highest scientific and technology component.
Misja ta została zrealizowana z największym komponentem naukowo-technologicznym.
We had sixty investigations during the whole Axiom, Axiom four missions, thirteen out of designed, built, and sent by Polish institutes and Polish companies through E S A execu-, execution, payload integration, and everyone made it to manifest.
Mieliśmy sześćdziesiąt eksperymentów realizowanych w ramach misji Axiom cztery. trzynaście z nich zostało opracowanych i wysłanych przez polskie instytuty, przez polskie firmy. Chodziło tutaj o wykonanie, również integrację.
hundred percent of science, hundred percent of objectives of the mission were executed, and that demonstrates not only the high quality, but also a really strong motivation behind Polish institutes and the highest quality of E S A teams that allowed us to integrate that.
Wszystko to zostało wykonane. sto procent celów, sto procent nauki tej misji zostało zrealizowanych. I to pokazuje nie tylko wspaniałą jakość, ale również bardzo silną motywację w polskich instytucjach, a także najwyższą jakość zespołów E S A, które pozwoliły nam na integrację tych działań.
So big kudos to, to E S A.
Także kudos dla E S A.
We had really beautiful Moments during the mission, we demonstrated the first brain-machine interface in space ever tested, which pushes the, the boundaries of science.
Wspaniałe momenty przeżyliśmy w czasie tej misji. Zademonstrowaliśmy pierwszy interfejs mózg-maszyna, kiedykolwiek przetestowany w przestrzeni kosmicznej, co jeszcze bardziej oddala granice nauki.
With E S A, it's not only Polish experiments, but also collaborations, collaborations with Hungary and India, with some of the Indian experiments executed together in collaboration between Poland and India as well, between E S A and India, uh, the partnership on certain types of science.
To nie są tylko eksperymenty polskie, ale również we współpracy z Węgrami, z Indią. Niektóre z indyjskich eksperymentów były wykonane również wspólnie z Polską, z udziałem E S A, z udziałem Indii, partnerstwa.
Also, what I, what I saw on the station is, and now with a bit changing the situation, E S A can, can use this changing opportunity to, to, to have even more impact and is loaded with science that can be executed, which I'm really, really proud of.
To, co widziałem na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej, sytuację zmienia. E S A może taką transformację teraz pochwycić i stworzyć jeszcze większy wpływ. Teraz mamy ogrom wiedzy, nauki, wiele wykonaliśmy, jestem z tego dumny.
And on the personal note, thank you all.
A osobiście dziękuję wszystkim.
This is the journey of my life.
To podróż mojego życia.
This is the, the, the biggest experience of my life that I, I bring with you, but this is our experience.
To najwspanialsze doświadczenie mojego życia.
It's not, it's not only, only mine.
To nasze wspólne doświadczenie.
It's thanks to all your teams, all, all so many, so many people, uh, working on implementation of the mission.
Nie jest tylko moje. To wszystko odbyło się dzięki wam, tym zespołom, dzięki tak wielu ludziom, którzy pracowali nad realizacją tej misji.
I wouldn't be able to do it without you, and I hope I represented you to my best capabilities on, on the I S S.
Nie byłbym w stanie osiągnąć tego bez was i mam nadzieję, że prezentowałem was w najlepszym możliwym stopniu na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej.
So I'm, I'm really proud of the work you have done.
Jestem niezmiernie dumny z pracy, którą wykonaliście.
Thank you.
Dziękuję.
Jak kondycja po czternastodniowym sprincie? No, to był sprint zdecydowanie. E, pracowaliśmy, ja pracowałem od szóstej rano do dwudziestej, natomiast e, wracam z głową pełną pomysłów i mam pełno energii i tą energię wy mi dajecie do tego, żeby, żeby tak naprawdę wykorzystać tą misję i zbud- zbudować na tym naszą przyszłość. Myślę, że mamy ogromną szansę e, teraz rzeczywiście ruszyć i wydaje mi się, że prawdziwa praca się dopiero zaczyna. E, jestem gotowy do tego, żeby, żeby wrócić do Polski, współpracować ze wszystkimi, budując nasz sektor. E, myślę, że będę potrzebował kilka dni, żeby się wyspać i możemy ruszyć dalej do pracy razem. Jeszcze raz? E, co było najtrudniejsze? Były niesamowicie dużo ekscytujących momentów. Pierwszy raz znajdować się w stanie nieważkości to jest magiczny moment dla mnie. Mam wrażenie, że rzeczywiście na stacji kosmicznej staliśmy się trochę istotami trójwymiarowymi. Możemy zająć każdą przestrzeń objętości, to jest niesamowite. Mam wrażenie, że na Ziemi trochę poruszamy się bardziej w dwóch wymiarach, ale to, to jedna taka rzecz, która mnie zaskoczyła, widok na, na, na Ziemię. Ten moment pierwszy, kiedy, kiedy prze, przelecieliśmy przez stację kosmiczną z załogą. Załoga powiedziała nam, żeby zamknąć oczy i wprowadzili nas do kupoli, do tego naszego okna panoramicznego na Ziemię. Z powrotem, jeden po jednym, z zamkniętymi oczami i wtedy powiedzieli nam, teraz otwórzcie oczy. I to był taki moment niesamowity dla mnie. Spojrzeć na, na Ziemię, spojrzeć na dom z orbity. Ziemia jest duża, jasna, piękna z góry, niesamowicie niebieska.
Jest dużo więcej oceanów i chmur niż sobie wyobrażałem. Natomiast niesamowicie wygląda, a jednocześnie w bocznych oknach widać panele słoneczne i niesamowitą infrastrukturę I S S e, patrzącą na Ziemię. To, to dla mnie był niesamowicie wzruszający i, i taki emocjonalny moment. Plany na dzisiaj? E, no, wracamy tam za płot, do Centrum Kształcenia Astronautów, ale również do kliniki Envy Hub, gdzie będę przechodził swoją rekonwalescencję po locie.
Perspektywy wyglądał powrót? Co czułeś, gdy wylądowałeś, jak kapsuła się otworzyła? I jak twoje zdrowie teraz?
<laughs> Super. E, z, moje zdrowie dobrze. E, nawet bardzo dobrze. Myślę, że i stan aklimatyzacji do stacji kosmicznej, jak również aklimatyzacji z powrotem do grawitacji przebiegł bardzo dobrze. Nie mogę na nic narzekać. Rzeczywiście e, sam byłem zaskoczony, bo trochę martwiłem się przed lotem, ale, e, ale sam jestem zaskoczony, jak gładko mi poszło i w jedną, i w drugą stronę. Wracając do powrotu, oczywiście przeciążenie, które budowało się podczas powrotu, było dosyć ek- ekscytujące, emocjonujące. E, spodziewałem się dużo większych wibracji i, i dużo, dużo bardziej chaotycznego powrotu. Zaskoczony byłem, jak niesamowicie gładko kapsuła przemierza przez atmosferę, ale jednocześnie buduje się dosyć duże przeciążenie. Już czuli, czuliśmy przeciążenie podczas pierwszych takich e, manewrów silnikami, żeby e, o, e, zorientować kapsułę do naszej atmosfery, które miały zero przecinek zero jeden G. I już ten moment rzeczywiście czu-, czuliśmy na siedzeniu. Jak zaczęło się zero przecinek jeden G, to nikt nie wierzył, że to jest zero przecinek jeden G, rzeczywiście. Przy zero przecinek sześć było już dosyć ciężko, a później musieliśmy wytrzymać do cztery i sześć, jeżeli się nie, nie, nie mylę. E, także wtedy już było dosyć trudno oddychać, trzeba było włożyć w to dosyć dużo wysiłku, ale, ale później rozwinęły się spadochrony, z powrotem weszliśmy w atmosferę, wylądowaliśmy na, w, oce-, w oceanie i po minucie tak naprawdę wszystkie służby em, em, zaczęły się za-, nami zajmować po to, żeby kapsułę zadokować i otworzyć.
Mhm.